Cześć, dzień dobry w sobotę. Jest piękny, ciepły dzień i z tego co patrzyłem, to przez kolejny tydzień, nawet ponad, mają być upały takie powyżej 30 stopni, także zapowiada się naprawdę konkret. Ja dzisiaj montuję odcinek podcastu, który miał się ukazać już chyba z ponad miesiąc temu, a jakoś tak przez różne wyjazdy i innego rodzaju obowiązki nie miałem okazji do tego usiąść. Także będzie już do odsłuchania jutro. Podczas montowania podcastu tak, przypomniały mi się takie czasy początków, tego jak zaczynałem obracać się w środowisku founderów, przedsiębiorców i zawsze jest tak, że są takie przełomowe momenty właśnie w historii. U mnie jednym z takich momentów była konferencja Founders Mind w 2019 roku. Pamiętam, to był pierwszy tego typu event, na który się wybrałem, nie będąc jeszcze przedsiębiorcą i nie będąc founderem. Oczywiście miałem historię prowadzenia własnej działalności gospodarczej i tam kilku innych prób robienia różnych biznesów, natomiast nigdy nie byłem takim, wiecie, prawdziwym z krwi i kości przedsiębiorcą, właścicielem firmy, który żył tylko i wyłącznie z tego. Zawsze gdzieś pracowałem w różnych instytucjach dla różnych firm, realizowałem projekty. I właśnie w 2019 roku wybrałem się na Founders Mind jako taką konferencję organizowaną przez founderów dla founderów. Taka była myśl przewodnia. Zero bullshitu, zero teoretyzowania, tylko mięcho, konkret i praktyka. I to, co najbardziej wtedy, pamiętam, do mnie trafiło, to to, że poznałem już w tamtym okresie bardzo wiele interesujących, ciekawych osób. Oczywiście też miałem okazję poznać Michała Bąka, który jest pomysłodawcą i organizatorem całego tego przedsięwzięcia. Michał, który również organizuje Founders Campy, na które jeżdżę i które szczerze polecam i uwielbiam. Poznałem wtedy wiele inspirujących osób, wiele inspirujących historii. Wtedy również pracując jeszcze w biurze innowacji w jednej z firm i odpowiadając za współpracę ze startupami, po raz kolejny uświadomiłem sobie, że po prostu jestem po złej stronie stołu i że tak naprawdę chciałbym robić swój startup, a nie być w korpo i rozmawiać tylko z tego typu ludźmi. I bardzo dużo wtedy dała mi ta konferencja takiej otwartości na świat, trochę zmiany mindsetu, trochę takiej ciekawości, co można byłoby zrobić w tym kierunku, żeby podążać właśnie drogą przedsiębiorczą, a nie drogą pracy u kogoś dla kogoś. I później przyszły czasy specyficzne, ponieważ 2020 rok zmienił bardzo dużo. Z tego co wiem, to konferencja została wstrzymana, w sensie projekt organizacji konferencji został wstrzymany. Ruszyły Founders Campy i to była super inicjatywa ze strony Michała, ponieważ dzięki Founders Campom tak naprawdę udało mi się wzrosnąć bardzo mocno, jeśli chodzi o network, kompetencje, pozyskaną wiedzę, informacje, całe mnóstwo tak naprawdę praktycznych i użytecznych wskazówek.
I bardzo mnie cieszy, że po 2 latach tak naprawdę tej przerwy w tym roku wraca Founders Mind i tym razem będzie to już naprawdę konkretne wydarzenie, ponieważ 20 października odbędzie się ta konferencja na terenie Stadionu Narodowego w Warszawie, także to już jest naprawdę zupełnie inna jakość i zupełnie inny poziom niż ta konferencja z 2019 roku. Wtedy to się odbywało w Hub Hubie na Mokotowie. Również to była bardzo fajna lokalizacja, natomiast było to dużo mniejsze wydarzenie. Teraz, z tego co wiem, to chyba już jest ponad 1000 uczestników zarejestrowanych. Prelegentów też jest całe mnóstwo różnych ciekawych osób. Wszystko możecie sobie sprawdzić na stronie www.foundersmind.pl. Teraz nie będę tutaj dublował treści związanych z tym, kto będzie dokładnie występował na tej konferencji. Myślę, że na pewno znajdziecie coś dla siebie. Mają być 3 sceny równolegle, różnego rodzaju prelekcje, panel dyskusyjny. Także na pewno mnóstwo mięcha z perspektywy prowadzenia biznesu, rozwoju tego biznesu, z perspektywy founderów, przedsiębiorców, osób, które są praktykami, bez zero teoretyzowania, samo mięcho, czyli jakby została podtrzymana ta pierwotna misja i to jest naprawdę super. A mówię Wam o tym nie dlatego, że tutaj jakkolwiek to jest, nie wiem, jakieś nagranie sponsorowane, bo nie jest. Nie jestem w stanie Wam załatwić żadnej zniżki, po prostu mówię Wam dlatego, że po pierwsze Founders Mind, pierwsza edycja była dla mnie dość istotnym wydarzeniem, a po drugie w tym roku będziemy również partnerem w jednej ze stref. Będzie strefa taka psychologiczna, gdzie uczestnicy będą mogli skonsultować w trakcie takich krótkich sesji różnego rodzaju problemy, bolączki dotyczące wypalenia zawodowego, stresu, samotności foundera, czegokolwiek ze specjalistami HearMe. Zrobiliśmy sobie właśnie taką próbę tak naprawdę, przetarcie takiego szlaku, żeby właśnie wprowadzić taką formułę, ponieważ na Founders Mind tegorocznym w ogóle będzie wiele takich stref i o nich pewnie też jeszcze w najbliższych dniach coś ciekawego powiem, bo uważam, że pomysł jest naprawdę genialny. No i właśnie jedną z takich stref będzie ta strefa z naszymi specjalistami i uważam, że to jest naprawdę strzał w dziesiątkę, bo po pierwsze no nie było dotychczas tego typu miejsc organizowanych w trakcie jakichkolwiek eventów, konferencji. A po drugie uważam, że jest to niezwykle istotny element. Michał Bąk zresztą już od lat też edukuje rynek w kontekście właśnie tego, że psychika foundera, głowa foundera to jest coś, co jest niezwykle ważnego, istotnego, czego nie powinniśmy bagatelizować, pomijać. I właśnie w sytuacji, kiedy jesteśmy w pewien sposób przygnieceni, stłamszeni różnego rodzaju problemami, stresem, samotnością, brakiem możliwości skonsultowania się z kimkolwiek, warto sięgać po wsparcie specjalisty. Warto również oczywiście dbać o siebie na różne inne sposoby, natomiast no cieszę się, że będziemy mieli okazję, żeby Dołożyć tym razem cegiełkę. Bardzo mi się to podoba, że w 2019 byłem uczestnikiem, który był jeszcze wtedy zielony z kwestii prowadzenia i rozwoju własnego startupu, a dzisiaj po 3 latach będziemy jednym z partnerów, którzy będą dawać wartość innym uczestnikom. To jest naprawdę niesamowite. Także serdecznie Was zapraszam. Sprawdźcie sobie szczegóły, sprawdźcie sobie agendę, sprawdźcie sobie prelegentów. Niezwykle wartościowy event. Wydaje mi się, że warto. Ja też postaram się tam pojawić. Jeszcze nie wiem, czy termin mi będzie pasował, natomiast zrobię wszystko, żeby być tego dnia. W ciągu dnia na pewno, a być może również na wieczornym afterparty. Także polecam, będzie dobrze. Także dzisiaj tyle. Ja wracam jeszcze tutaj ogarniać trochę tematów domowych i odpoczynek już taki chill sobotni. Do usłyszenia jutro i dzięki za Twój czas. Hej!